Śniadania u starosty, będące jedną z form docenienia pracy podległych jednostek, stają się w Słubicach tradycją. Z okazji Dnia Pracownika Socjalnego do sali konferencyjnej starostwa na wspólne śniadanie zaproszono kadrę placówek socjalnych.
Obchodzimy dzisiaj Dzień Pracownika Socjalnego i pozwoliłem sobie zaprosić w imieniu radnych powiatu słubickiego wszystkich pracowników naszych jednostek, które zajmują się tak zwaną pracą społeczną, pracą na rzecz drugiego człowieka. I myślę, że to jest taka forma podziękowania wszystkim pracownikom za ich zaangażowanie, za ich empatię, za ich oddanie. I mam nadzieję, że dzisiejsze takie spotkanie integracyjne pozwoli nam porozmawiać o problemach, z którymi się spotykają nasi pracownicy, którzy mają problemy w swoim zawodzie i w swojej pracy. Dlatego chciałbym, żeby to była taka uroczystość, że możemy im podziękować za trud, empatię i zaangażowanie dla wszystkich pracowników naszego starostwa.
Wszystkim pracownikom socjalnym z okazji ich święta życzymy wytrwałości w pracy i uśmiechu każdego dnia.